Teraz zastanowimy się o, nad tym, jak zrobić, jak spowodować, aby ten nasz kolejny nadchodzący rok był lepszy. No bo życzymy sobie szczęśliwego nowego roku i mamy nadzieję, że ten kolejny nadchodzący rok będzie lepszy niż poprzedni. No właśnie. Ale często zapominamy o tym, że to my jesteśmy kreatorami tego życia, tego kolejnego roku i następnego, i następnego. Dlatego, że jedynym takim sposobem, aby ten kolejny rok, nadchodzący rok był lepszy, to my również powinniśmy stać się lepsi we wszystkich obszarach, w nawykach, w budowaniu swojej sylwetki, ogólnie dbaniu o zdrowie. I to wszystko spowoduje, że my za kolejne dwanaście miesięcy nie powiemy sobie, że nasze życie to lawina szczęścia. Bo kiedy pracuję z klientami, mam takiego klienta, obecnie trenuję, który ma siedemdziesiąt lat i już trochę schudł, bo jego celem jest odchudzanie. No i ten klient schudł. Znaczy jeszcze mamy trochę pracy, ale już widać pierwsze rezultaty, a trenujemy od trzech miesięcy. No i teraz. No i często ludzie mówią, że ale ty masz szczęście. Jednak ludzie zapominają często, że to szczęście to jest ciężka praca. Szczęście w jakiejkolwiek dziedzinie, czy sylwetka, czy budowanie majątku, czy budowanie zdrowia, obojętnie co, to nie jest szczęście. To jest po prostu ciężka praca, przemyślana przede wszystkim, nie ciężka, ale przemyślana praca. Wtedy będą nam mówili, że mamy szczęście, ale ludzie zapominają, nie widzą tej drogi, którą my musimy przejść. Dlatego nie zapominajmy o tym, że to, czy nasz kolejny rok będzie szczęśliwy, czy będzie udany, czy będzie radosny, czy będziemy mieli... Oczywiście życie składa się z różnych z porażek, życie składa się z trudnych momentów, życie składa się z odrzucenia, życie składa się z trudnych emocji, życie składa się z trudnych momentów, z trudnych sytuacji, które nas napotykają. Ale żebyśmy za kolejne dwanaście miesięcy nie usiedli i powiedzieli, że dwanaście miesięcy minęło, a my nic nie zrobiliśmy. A my nie poprawiliśmy swojego życia w różnych jego aspektach. Dlatego pamiętajmy, nie oczekujmy od tego, od życia, że życie nam da te, te lepsze życie, dopóki my nie staniemy się lepsi, bo to my jesteśmy lustrem. My jesteśmy lustrem do wszechświata. My jesteśmy lustrem do świata. Jacy my jesteśmy, Tacy, tak właśnie się później dzieje w naszym życiu. Później nasze życie albo się staje radosne, albo nasze życie staje się jedną wielką porażką. Bo zobaczmy, jeżeli będziemy na przykład zazdrościli innym ludziom, bo jak możemy się poczuć lepiej? Możemy się skupić na dwóch aspektach. Kiedy skupiamy się na tym, czego nie mamy, bo to jest jedna z głównych, z głównych moim zdaniem wyzwań ludzi w dzisiejszych czasach. Złe samopoczucie pochodzi z tego, że skupiamy się na tym, czego nie mamy. A teraz odwróćmy tą sytuację. A teraz zacznijmy się skupiać na tym, co mamy. Czy to nie jest, czy to nie zmieni naszego samopoczucia? Bo kiedy idziesz przez życie i patrzysz na innych ludzi i zazdrościsz tym ludziom, co oni robią, jakie życie prowadzą. Tylko tak jak powiedziałem, nie widzimy tego, co jest pod spodem. Nie widzimy tej ciężkiej pracy, którą ci ludzie często wkładają. Ale właśnie, nie widzimy tego, ale wolimy właśnie zazdrościć. Ale zazdrość powoduje, że w naszym życiu uaktywnia się brak. A kiedy skupimy się na tym, co mamy, kiedy skupimy się na wdzięczności, kiedy skupimy się na tym, co w naszym życiu jest dobre, że mamy relacje, że możemy widzieć, że możemy pracować, że nasze życie cały czas z roku na rok się poprawia, to wychodzimy z zupełnie innego pułapu myślowego. Bo im dłużej będziemy się skupiali na tym, czego nie mamy, nie mamy samochodu, że nie mamy rodziny może, nie mamy partnera, nie mamy domu i nie mamy wielu, wielu różnych rzeczy, które możemy sobie wymyślić, no to wtedy czujemy się źle. No właśnie. Ale co nam to da, że my będziemy się skupiali na tym, czego nie mamy? Co nam to da, że my będziemy się skupiali na tym, czego nam brakuje? Co nam to da? Jeszcze większą frustrację. Da nam to jeszcze więcej złego samopoczucia. A po co? Czy życie nie jest po to, żeby się cieszyć? Czy życie nie jest po to, aby enjoyować? Czy życie nie jest po to, żeby się radować, a nie skupiać się na tym, czego nie mamy? Skupmy się na tym, co mamy. Skupmy się na tym, co w naszym życiu jest dobre. Się mogę skupić teraz na drodze, że idę, mogę nagrywać dla, dla was ten film. Skupiam się na tym, że idę, że mam nogi, że widzę, że słyszę ptaki, że słyszę gdzieś tam w oddali samochody, ale ja się skupiam na tym. I w tym momencie czuję się w dostatku, bo to mam, bo Jeżeli bym teraz patrzył i widział to, czego nie mam, to od razu moje samopoczucie się obniża. I tak właśnie możemy budować, i tak powinniśmy budować nasz dobrobyt mentalny. Dobrobyt mentalny budujemy zawsze na skupianiu się na tym, czego, co mamy, a nie tego, co nie mamy. I w tym momencie, jeżeli będziemy, wprowadzimy nawyk wdzięczności, będziemy tak robili przez dwa miesiące, miesiąc, dwa miesiące. Codziennie budowali sobie wdzięczność. Będziemy się skupiać na tym, co mamy, to za miesiąc, dwa, za pół roku nie poznamy. Nie poznamy naszego życia, jak nasze życie będzie inne. Jak my będziemy się zupełnie inaczej czuli. W tym momencie za dwanaście miesięcy my zupełnie będziemy innymi ludźmi. W tym momencie nie powiemy, nikt nam nie powie, że mamy szczęście. Bo my będziemy wiedzieli, że my jesteśmy kreatorami, bo tak naprawdę to my kreujemy tą rzeczywistość. Bo nikt nie może cię zmusić do tego, żebyś ty myślał... Czy ktoś może cię zmusić do tego, żebyś ty myślał o tym, czego nie masz? I nikt nie może cię również zmusić do tego, żebyś się skupił na, to, na tym, co masz. To od ciebie zależy. A więc jeżeli to od ciebie zależy, to znaczy, że od ciebie zależy twoje całe życie. Obyśmy za dwanaście miesięcy kolejnych spotkali się i powiedzieli sobie, że nasze życie się zmieniło nie pod względem przypadku, ale dlatego, że my zmieniliśmy swoje nastawienie, że my zmieniliśmy swoje negatywne uczucia na pozytywne. I tak to wygląda. A więc wdzięczność to jest podstawa wszystkiego. I pamiętajmy, jeżeli my nie dokonamy zmiany, wewnętrznej zmiany, wewnętrznej transformacji, to nasze życie nigdy się nie zmieni. Oczywiście nie będzie tak, że zmienisz się z dnia na dzień, to jest proces, ale możesz zacząć już dzisiaj. Nie musisz czekać kolejnych dwunastu miesięcy. A więc jeżeli w tym momencie chcesz jeszcze wejść na wyższy poziom, poprawić swoją sylwetkę, poprawić swoje zdrowie, to pod spodem, jeżeli oglądasz ten film z kanału YouTube, będzie link do mojej książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Książka w trzech różnych formatach, w wersji audiobooka, e-booka oraz wersji książkowej. Koniecznie zapoznaj się z tym materiałem. Również zasubskrybuj kanał, dlatego że jeżeli TikTok zniknie, no to te wszystkie filmy będą na kanale YouTube. Oraz subskrybuj kanał, zostaw komentarz i ten film pójdzie dalej. Więcej ludzi go zobaczy. A na teraz pozdrawiam, trzymajcie się.